Materiał Koalicyjnego Komitetu Wyborczego S L D U P. Lista numer sześć. Po pierwsze człowiek.
Wybory siódmego czerwca są niezwykle ważne, nie dla państw, nie dla Unii Europejskiej, ale dla nas, dla obywateli. To siódmego czerwca będziemy decydować o tym, jak będzie kształtowała się przyszłość Unii Europejskiej w kontekście nas i w kontekście codziennego życia zwykłych ludzi i zwykłych obywateli Polski i Unii Europejskiej. Tylko my mówimy wprost i w sposób zdecydowany, że Europa to nie tylko instytucje, Europa to nie tylko rządy, ale Europa to my, wszyscy obywatele Unii Europejskiej i w Parlamencie Europejskim nasi ludzie mają decydować o tym, co jest związane z codziennym życiem zwykłych, zwykłych obywateli, zwykłych Europejczyków, zwykłych Polaków. Warto głosować na, na nas, na Lewicę, bo my gwarantujemy, że Parlament Europejski nie będzie zajmował się kwestiami tylko instytucji, państw, a będzie zajmował się sprawami zwykłych ludzi.
S L D. Po pierwsze człowiek.
Warszawa się zmienia, pięknieje także warszawskie Śródmieście. Także dzięki pieniądzom z Unii Europejskiej. Dlatego warto, by w Parlamencie Europejskim znaleźli się ludzie, którzy wywodzą się z samorządów. Oni wiedzą, czego tak naprawdę potrzebuje to miasto, czego potrzebuje region. Marcin Rzońca.
Myślisz Europa, mówisz S L D.
Jeśli owe partie socjalistyczne bardziej się także zbliżą do tych właśnie nurtów czy ruchów społecznych, to i te nurty będą miały większą szansę na wpływ na politykę międzynarodową, no w tym przypadku Unii Europejskiej, i tym partiom będzie raźniej i bardziej będą konsekwentne w swoich działaniach, niż było to dotychczas, czego no, zarówno tym ruchom, jak i partiom ja przynajmniej z całego serca życzę.
I na tym właśnie nam obojgu zależy.
Zagłosuj. Lista numer sześć. Sojusz Lewicy Demokratycznej. Unia Pracy.
Bartosz Rydliński, kandydat do Parlamentu Europejskiego. Młody człowiek powinien mieć fajną pracę, możliwość studiowania oraz własne cztery kąty. Pięć lat temu wprowadziliśmy Polskę do Unii Europejskiej. Dziś nadszedł czas, by wprowadzić Europę do Polski. Zróbmy to razem, siódmego czerwca. Twierdza Modlin, największa twierdza w Europie. Dziś popada w ruinę. Jutro może stać się symbolem dobrze spożytkowanych funduszy unijnych. Powiedzmy tak, nowej twierdzy Modlin w dniu wyborów siódmego czerwca. Czy nie pragniesz Polski, w której teczki oraz miejsce w samolocie przestają być tematami numer jeden? Czy nie chcesz Polski, w której zarobki są porównywalne z tymi w Europie Zachodniej? Czy nie uważasz, że Polskę po prostu stać na więcej? Przywróćmy Polsce normalność razem w dniu wyborów siódmego czerwca.
Był to materiał Koalicyjnego Komitetu Wyborczego S L D U P. Lista numer sześć. Po pierwsze człowiek.
Materiał finansowany ze środków K K W S L D U P.